To jedno, a w zasadzie te trzy, to najlepsza klawiatura Steela. A przynajmniej tak mówią. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale Apex Pro OmniPoint, czyli najlepsza klawiatura od SteelSeries. Jest tutaj pełny rozmiar, jest T K L K, jest też sześćdziesiąt, dodatkowo jest w moim przypadku bezprzewodowa. Dzisiaj chciałem Wam o tych klawiaturach opowiedzieć, skupiając się na totalnie unikalnych funkcjach, które wyróżniają je na rynku i pozwalają Steelowi wciąż być jedną z popularniejszych firm klawiaturowych. O dużej nie będę za dużo mówił, ponieważ niedawno pojawił się z jej udziałem materiał na kanale Morele T V. Podlinkuję go Wam w prawym górnym narożniku, więc tam koniecznie wpadnijcie, jeżeli chcecie coś więcej zobaczyć. My skupimy się na dwóch pozostałych i jedną z nich jest właśnie Apex Pro Mini Wireless, czyli ta bezprzewodowa, o której mówiłem wcześniej. No i oczywiście super ciekawa propozycja, ponieważ jedyna z tych trzech, która dostała wersję dwa tysiące dwudziestego trzeciego odświeżoną, lepszą, odnowioną i sprawiającą naprawdę genialne wrażenie. Jedno, co mają wspólnego, to przełączniki. Przełączniki OmniPoint. I jak widzicie, no połowę pudełka <laughs> oddają przełącznikom, więc trzeba o nich chwileczkę powiedzieć. Są to magnetyczne przełączniki od SteelSeries. Wcześniej było OptiPoint, to były optyczne, to są OmniPoint, które działają na zasadzie efektu Halla, tak jak teraz chociażby są klawiatury od Wootinga, są klawiatury od Corsaira, które korzystają z bardzo podobnego mechanizmu, czy nawet są oczywiście inni mniejsi producenci, którzy coś takiego mają, a to przekłada się bezpośrednio na bardzo płynną regulację samej wysokości aktywacji. No i tutaj aktywacja może być od dwóch dziesiątych do trzech i ośmiu dziesiątych milimetra, co przekłada się na ileś tam razy szybciej niż klasyczna klawiatura. Czy rzeczywiście jest szybciej? Do tego jeszcze dojdziemy i jak to się przekłada w praktyce. Dwa słowa o wersji mini, którą za chwileczkę odłożymy na bok i skupimy się na tej wersji właśnie większej, większej, na T K L C, która jest moim zdaniem najciekawsza z całego zestawienia. Więc jeśli chodzi o tę klawiaturkę, to jest standardowa, można powiedzieć, sześćdziesięcioprocentowa klawiatura, łączność dwa i cztery dziesiąte Quantum Wireless od SteelSeries oraz łączność Bluetooth. Dongiel, który jest w zestawie, jest podłączany bezpośrednio już przez U S B typu C, ale nie martwcie się, jeżeli wasz komputer takiego U S B nie posiada, ponieważ jest w zestawie również adapter. Niestety, mam z tą klawiaturą jeden problem. Zaraz po wyjęciu z pudełka ta klawiatura niestety po prostu skrzypi. I to jest jej największy mankament. Jak się już ją położy na biurku, to jest w porządku, ale każde chwycenie, ściśnięcie, przesunięcie to niestety jest dodatkowy skrzyp. I jako jedyna spośród tych trzech, ta najmniejsza wersja też została pozbawiona ekranu, który jest no super wyróżnikiem i który ja po prostu uwielbiam w przypadku Steela. Więc Mini Wireless wędruje na bok, ona również ma te przełączniki OmniPoint, ją również możemy sobie dostosować punkty aktywacji. Ale skupmy się na tej odświeżonej, skupmy się na tej najlepszej, na T K L C, która ma Hypermagnetic Switches dwa zero OmniPoint. Cały czas się mylę.
Proszę uprzejmie, pakowanie klasycznie jak wszystkie klawiatury SteelSeries. Tutaj nic się nie zmienia. Klawiatura w woreczku, w grubej folii, więc na pewno transportowo nic jej się nie wydarzy. Jest i oczywiście ona. Od razu uprzedzam, to jest nordycki układ, ale taki po prostu mogłem dostać szybciej, a były mi te klawiatury potrzebne do innego materiału. Więc to jest nordycki układ, ale to nic nie zmienia. Jest oczywiście w zestawie przewód do podłączenia jej i co ciekawe, nawet i T K L K przychodzi z podpórką pod nadgarstki, co wcale nie jest oczywiste, bo tak na dobrą sprawę niewiele klawiatur T K L, naprawdę niewiele klawiatur T K L ma podpórki pod nadgarstki, a zwłaszcza podpórki pod nadgarstki od razu w zestawie. Mocowana, tak jak w przypadku pełnowymiarowej, magnetycznie od spodu. Z tyłu jeszcze jest taka ciekawostka, gumowa zaślepka, pod którą znajdujemy keycap puller. Standardowy SteelSeriesowy keycap puller, którego, przyznam się szczerze, bez żadnych tutaj, bez żadnego słodzenia, ja nie lubię. Jest zbyt miękki, jest niewygodny w użyciu, ale jest. I będzie z wami zawsze, gdy tylko go będziecie potrzebowali. Gdybyście nagle w jednym momencie stwierdzili, że co by było, gdybym sobie wyjął jakieś switche? Nawet nie switche. Co by było, gdybym sobie wyjął jakieś keycapy? Spróbujemy teraz dokonać niemożliwego. Podnieść klawiaturę tylko za podpórkę pod nadgarstki. I to jest trudne. A łatwe jest zasubskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco. Haha! Nie spodziewałeś się tego, nie? Jeżeli chodzi o cenę, o co wielu z Was pewnie na samym początku zapyta, to od mniej więcej sześciuset do tysiąca dwustu złotych taka klawiatura w chwili obecnej potrafi kosztować. Oczywiście wszystko zależy od wielu innych czynników. Mój układ nordycki, wiele osób stwierdzi, że a panie, po co to? Jest klawiatura. Działa jak klawiatura. Wszystkie klawisze można przebindować, jak we wszystkich klawiaturach. Ale nie o tym, bo ja się chcę skupić na tych najważniejszych rzeczach, które wyróżniają ją na tle konkurencji. I przede wszystkim zaczniemy od prawego górnego narożnika. OLEDowy ekran. Coś, co Steel wrzuca do swoich peryferiów już od dawien dawna. Jakiś czas temu przygotowywałem materiał o moich słuchawkach, których używałem przez, kurczę, chyba ponad rok, które właśnie taki ekran miały i tam przy pomocy software'u mogę sobie na tym ekranie wrzucić co tylko chcę. Od prostych znaczków, animacji, stick fightów, które się oczywiście pobierało czarno-białych, no bo to nie jest kolorowy, jest tylko czarno-biały, więc czarno-białe animacje, po status mojego komputera, czy chociażby instrukcje w grach, jak na przykład w League of Legends, kiedy pojawi się smok, kiedy pojawi się baron i tak dalej. To są naprawdę bardzo przydatne, bardzo fajne rzeczy, które tutaj możemy ustawić. Ale jeżeli chodzi o sam ekran i jego obsługę, jest to dziecinnie proste, bo nie potrzebujecie nawet instalować softu. Ba! Do tej klawiatury wcale nie potrzebujecie instalować softu, bo wszystkim właśnie dzięki temu, że macie ekran, możecie zarządzać bezpośrednio z klawiatury. No i tak w ten sposób wchodząc możemy oczywiście zmienić podświetlenie, zmienić makrosy, zmienić punkty aktywacji, profile, czy zarządzać ekranem. Ale najciekawsze oczywiście jest na samym końcu. Jest to gra w Snake'a. Chodźcie zobaczyć. And now, Snake.
You dead? Zabrali mi Snake'a. Ej, przed chwilą w niego grałem, teraz poszedłem do komputera zrobić aktualizację firmware'u. Nie ma Snake'a. W każdym razie ten właśnie ekran z dwoma przyciskami, rolka oczywiście klasycznie od głośności, a przycisk to jest play, pauza albo wejście do menu. I tymi właśnie przyciskami można bez żadnego problemu ustawić wszystko. Tam spojrzałem, bo tam mam komputer i patrzę, co teraz klikam.
Okej.
Uważam, że to Steel robi dobrze i ten ekran jest czymś, co tak, ja chciałbym mieć w swoich peryferiach. To jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Druga rzecz to fakt, że Steel patrzy na to, co jest popularne na rynku ostatnimi czasy i mimo że te klawiatury, ten Apex Pro już jest od jakiegoś czasu na rynku, to bez żadnego problemu kilkoma szybkimi update'ami dodali do nich Rapid Trigger, czyli dynamiczny punkt aktywacji. Ogólnie o dynamicznym punkcie aktywacji i tym, jak szybko może klawiatura reagować na wasze polecenia, robiłem materiał na morele prawy górny narożnik, tam jest to w bardzo złożony sposób przedstawione, ale mam nadzieję, że każdy będzie w stanie wyciągnąć z tamtego materiału coś do siebie. W każdym razie, skrótowo to opisując, normalnie w klawiaturach jest tak, że masz mniej więcej cztery milimetry tego głębokości wcisku, tak jak jesteś w stanie, e, wcisnąć ten klawisz. I mniej więcej gdzieś w połowie, po tych dwóch milimetrach jest aktywacja. Czyli wciskasz przez pierwsze dwa milimetry, nic się nie dzieje i przez ostatnie też nic się nie dzieje. I żeby znowu wcisnąć, no to musisz podnieść powyżej tego punktu aktywacji palec i znowu wcisnąć. W przypadku dynamicznych punktów aktywacji, tak jak chociażby właśnie Rapid Trigger w tej klawiaturze SteelSeries, działa to w ten sposób, że klawisz dynamicznie uzbraja się w momencie, w którym przestajesz go wciskać. Mówimy tutaj o czułości nawet jednej dziesiątej milimetra podniesienia palca, jedna dziesiąta milimetra podniesienia palca i wciśnięcia go ponownie. Coś, co prawdopodobnie podświadomie nawet nie zarejestrujesz, że zrobiłeś, to właśnie może się tutaj wydarzyć i to sprawia, że granie jest jeszcze bardziej responsywne, jeszcze szybsze, jeszcze bardziej dynamiczne. No chociażby właśnie we wszystkich strzelankach strajfowanie, to chodzenie na boki, gdzie klikamy A D, A D, jak szaleni, staramy się jak najszybciej zareagować na to, żeby zatańczyć i uniknąć kul przeciwnika. Tak tutaj nie musimy już podnosić palców w całości, a wystarczy tylko delikatnie właśnie przy samym maksymalnym wciśnięciu, przy samym końcu tym poruszać, a komputer zarejestruje już nową, kolejną akcję. I to jest naprawdę super, jeżeli chodzi o samą responsywność, e, tej klawiatury, jeżeli chodzi o samą responsywność gier, to jest ogromny game changer. Jeżeli chodzi o takie dziwne zachowania, rzeczy, których nie rozumiem w tych klawiaturach, to wszystkie klawisze funkcyjne czy też strzałki są standardowymi przełącznikami mechanicznymi. Tutaj się nic nie zmieniło. Te magnetyczne przełączniki tyczą się tylko części użytkowej, tej głównej części. I to jest zarówno w przypadku sześćdziesiątki, gdzie jest tylko ta środkowa część, tak jak tutaj w T K L C, zobaczcie sami, biały i czerwony. I tak samo również w pełnowymiarowej klawiaturze tylko te główne klawisze są przełącznikami magnetycznymi, które można do siebie dostosować. Jeżeli chodzi o przełączniki magnetyczne i to, że komputer przez cały czas dokładnie wie, jak mocno ten klawisz jest wciśnięty, można bez żadnego problemu na takiej klawiaturze zbindować sobie podwójne akcje, czyli Jeżeli chcecie pisać caps lockiem, to nie musicie już teraz klikać caps locka, a wystarczy mocniej naciskać klawisze na klawiaturze. W zasadzie wciskać do samego końca, bo możemy to zbindować bez żadnego problemu tak, że lekkie muśnięcie to będzie mała litera, a duże, mocne wciśnięcie do samego końca to będzie litera wielka. Wymaga to wprawy? Jasne, ale czy taka możliwość jest? Bez żadnego problemu. To samo tyczy się sprintu w grach, czy chociażby tego, co pokazują na swoich materiałach promocyjnych, gdzie w C S-ie na delikatnym wciśnięciu jest chodząca postać, ale jak wciśnie do samego końca, to postać już biegnie. No ale są rzeczy, które jednak się nie zmieniają i pokazują, że Steel jeszcze ma sporą drogę do przejścia, żeby ponownie wrócić na sam szczyt popularności e, i wkupić się w łaski wszystkich innych graczy, też entuzjastów klawiatur, ponieważ ta klawiatura nie posiada ani smarowanych stabilizatorów, tutaj się nic nie dzieje, nie ma żadnej warstwy wygłuszającej, to jest po prostu zwykła, klasyczna klawiatura. Ok, jeżeli chodzi o bebechy, mamy ten ekran, mamy magnetyczne przełączniki, ale jest sporo miejsca na takie małe dodatki, na taką małą poprawę, która by sprawiła, że z tej dobrej klawiatury zrobilibyśmy coś świetnego, coś naprawdę niesamowitego, co biłoby każdą konkurencję od razu na łeb, na szyję, nie ma żadnych możliwości. Jeżeli zaś chodzi o samą jakość wykonania, to tutaj nie mam się do czego przyczepić. Jest ona wykonana z naprawdę wysoką starannością, jest solidna, nie ma żadnych zbędnych luzów. Co prawda jest w stu procentach plastikowa, ale jest to naprawdę dobrej jakości tworzywo. Ale dość teoretyzowania, chodźmy do komputera, pokażę Wam tę podwójną aktywację w praktyce. SteelSeries G G, czyli ich oprogramowanie, i od razu wchodzimy w zakładkę Engine, bo to tutaj będziemy mogli zarządzać naszą klawiaturą, naszymi ustawieniami. I od razu na początku dostajemy informację, że system monitor już tym zarządza, zaraz o tym opowiem. Pierwsza zakładka to nic ciekawego, to są oczywiście przypisania naszych klawiszy. Aktywacja to jest druga zakładka, która nas będzie interesowała znacznie bardziej, ponieważ tutaj możemy aktywację ustawić od jednej dziesiątej milimetra do czterech milimetrów, co w sumie nie zgrywa się do końca z pudełkiem, bo na pudełku było zero przecinek dwa milimetra do trzy przecinek osiem, ale soft chyba wie lepiej, więc w to będziemy mu wierzyli. Zaznaczamy wszystkie klawisze i od razu ten punkt aktywacji możemy do nich zastosować. Od razu również możemy włączyć Rapid Trigger do wszystkich klawiszy jednocześnie i ustawić jego próg aktywacji, próg bólu można powiedzieć, gdzie to jest e, po czterech milimetrach, czyli całkiem wcisnąć, całkiem odpuścić, żeby się ponownie uzbroił, ale tak samo dobrze możemy ustawić jedną dziesiątą milimetra, które w moim odczuciu to nie jest, że musisz lekko poluzować ten palec, żeby się wcisnęło jeszcze raz. W moim odczuciu ta jedna dziesiąta milimetra czułości to jest po prostu przestać wciskać. To jest tak dokładne i tak czułe. Zapisujemy tę aktywację i przechodzimy od razu do kolejnych. Dual Bindings nas dzisiaj nie interesuje. Dual Actuation to jest to, co jeszcze będę chciał Wam pokazać, ale za momencik. To jest właśnie to wciśnięcie mocniej, słabiej, żeby mieć drugą aktywację. I na samym końcu OLEDowe ustawienie naszego ekranu. Możemy tutaj tak samo w prostym konfiguratorze sobie narysować coś, jak i możemy załadować nasze obrazki, jakie tylko będziemy chcieli.
I zanim wreszcie tego C S a odpalę i spróbujemy zrobić tak jak na reklamie, że lekko wciskam i on idzie, mocniej wciskam, biegnie, to jeszcze w Engine'ie na górze jest druga zakładka oprócz Prism, to jest podświetlenie, jest zakładka aplikacje. Aplikacje, które pozwalają Wam wykorzystać ten ekran do jeszcze innych rzeczy. No i to jest naprawdę spoko, chociażby e, synchronizacja z Discordem, nie ma to znaczenia, nie jest to najlepsze. Mega ciekawe jest wizualizator audio, który pozwala Wam, żeby wasza klawiatura, jej podświetlenie działało tak jak muzyka, która leci w tle. Pozwólcie, że sobie coś odpalę w tle. I zarówno mamy na ekranie wizualizator, jak i cała klawiatura zaczyna tańczyć w tym, co jej zadaliśmy. Tutaj akurat mamy e, wszystkie ustawienia, czy to będzie kolor lawy, nie lawy, czy jakieś inne. To już zależy tylko od Was. I naprawdę to jest tak proste do zrobienia, tak na dobrą sprawę każdy producent mógłby to zrobić w swoim oprogramowaniu, ale nie każdy to robi. A tutaj to mamy. I to jest tylko jedna z wielu różnych funkcji, jakie tu znajdziemy. Bo druga, równie ciekawa, jest to aplikacja, która mi się mega podoba, to jest System Monitor, czyli aplikacja, która pozwala nam sprawdzić status naszego komputera. I tak jak ja tutaj włączyłem, żeby mi pokazywało status procesora, karty, ramu i tak dalej, i to już się wyświetla. Cały czas cyklicznie się zmienia na tym małym ekraniku OLEDowym. Więc to jest jedno z jego wykorzystań, jedno z jego zastosowań, gdzie możemy sobie określić, jakie te parametry będą się pojawiały. Ba, możemy to nawet przypisać do danej konfiguracji. W tym momencie jest to konfiguracja pierwsza i jak włączę pierwszą konfigurację, to ta aplikacja przejmuje kontrolę nad tym podświetleniem. Aplikacji jest od groma i każda w pewien sposób będzie Wam ułatwiała korzystanie z komputera, będzie to uprzyjemniała. I to nie tyczy się tylko tej jednej klawiatury, to tyczy się w zasadzie każdego jednego sprzętu, czy to słuchawek, czy to klawiatury z wyświetlaczem od SteelSeries. Ale chodźmy wreszcie sprawdzić tę podwójną aktywację. No i ustawiamy tę podwójną aktywację i chcemy, żeby pierwsza aktywacja się robiła na samym początku, druga aktywacja, a druga aktywacja musi być niżej niż pierwsza, to zróbmy ją mniej więcej po dwóch milimetrach, czyli połowa drogi. I wszystkie klawisze chcemy, żeby to były i na przykład niech to będzie W, e, ale to pierwsza aktywacja w takim razie nie może być W, a zróbmy, żeby pierwsza aktywacja w takim razie była Shift plus W. Modyfikator dodajmy. Lewy shifcik. No tak, bo w C S ie się przecież chodzi na shifcie. Tam, zróbmy to. Najprostsza modyfikacja. Pierwszy to jest zwykły lewy shift z W. Jestem mega ciekaw, bo rzeczywiście nie zwróciłem uwagi. Na reklamie oni grają w C S a, a w C S ie się biega domyślnie, trzeba z shifcikiem chodzić. Zaraz wam powiem, jak to zrobić. Ale teraz idę sobie na shifciku, mimo że nie mam shifcika, jest tylko W, ale tylko trochę podniosę, to biegnie i idzie, i biegnie, i idzie, i biegnie, i idzie, biegnie, idzie. <laughs> Ej, to jest spoko i to może się naprawdę sprawdzić w wielu grach, tylko ważna rzecz, że my musielibyśmy być przyzwyczajeni, nie tak jak zawsze byliśmy, do wciskania do samego końca. To jest coś, co zostało w wielu z nas i e, ja też to mam cały czas, mimo że już od dawna mam klawiaturę, która aktywuje się zaraz tam po dotknięciu. Chodzi o to, że my jesteśmy odruchowo nauczeni, żeby wcisnąć do samego końca.
Więc teraz delikatnie tylko i muskam. Jak ja to zrobiłem? Otóż, moi drodzy, sytuacja jest bardzo prosta, albo nie taka prosta. Aktywacja, aktywacja podwójna, no to musimy najpierw zmienić bindingi, te podstawowe keybindy, czyli podstawowe przypisania klawiszy. Chcemy, żeby to był Shift plus W teraz. Odwrócimy to, żeby jednak biec jak się wciśnie do końca. Czyli delikatnie wciskając będziemy chodzić, Shift plus W, ale drugą aktywację, którą tutaj robimy, trzeba ją manualnie włączyć, to będzie sama litera W. I druga aktywacja będzie się tyczyła tylko i wyłącznie W. Jeden, jedyny klawisz, jaki włączyłem. O! I teraz podwójna aktywacja chcę mieć na samym końcu wciśnięcia, a pierwsza aktywacja chcę, żeby była na samym, samym począteczku. Niestety no, w przypadku podwójnej aktywacji nie działa Rapid Trigger, więc coś za coś. I teraz, jeśli się nie mylę, powinno to działać tak, że jeśli wcisnę lekko, to idę, a wcisnę do końca, to biegnę. I tak to też działa, zobacz to. Idę, biegnę i idę. Biegnę i idę. To też bardzo fajnie widać w zwykłym notatniku, gdy delikatne wciśnięcie, to w tym momencie znowu odwrotnie bym to musiał zrobić, ale zrozumiecie mnie. Delikatne wciskam, mam dużą literę W, no bo to jest przecież Shift z W, tak jak w C S trzeba było chodzić, ale wcisnę do końca, to się pojawia małe W. Czy w prawdziwym życiu to może być to pisanie kapsem, czy przesadziłem? Przesadziłem jednak z tym pisaniem kapsem, słuchajcie, bo to jest druga aktywacja, więc jak wcisnę, to najpierw się pojawi pierwsza aktywacja, a dopiero później druga. Więc to duże W i tak się będzie wkradało. Więc żeby zrobić drugą aktywację, to ta pierwsza też się musi dokonać, więc w pisaniu, pisanie caps lockiem niekoniecznie będzie to rozwiązaniem i raczej trudne do wykonania. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o przybliżenie Wam klawiatur od SteelSeries, ich najlepszych klawiatur z naprawdę niesamowitymi możliwościami i aplikacją, którą cały czas rozwijają. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o tych klawiaturach i ewentualnie, mając mniej więcej sześćset złotych, jaką Wy kupilibyście dla siebie. Albo jeszcze inne pytanie, jaka powinna być Wasza wymarzona klawiatura? Co powinna mieć klawiatura, żeby była super, ekstra, pro, elo i tak dalej? No, to na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Na razie i cześć!